In front of me,
Przede mną widać łachę ciemniejszego piasku.
the sand is darker. It is moist.
Czuję wilgoć.
If I dig down, potentially I could get water.
Może dokopię się do wody.
The water's coming through.
Jest.
The water is coming through.
Wypływa na powierzchnię.
Yeah. Oh my God. <laughs> That's water.
Udało się.
<laughs> The cap actually filters all of the sand out and just allows the water to penetrate through all the little pores in the material, so it works perfectly well.
Czapka jest z gęsto tkanego materiału i działa jak filtr. Znakomicie oczyszcza wodę z piasku.
Okay, I haven't got enough hands to hold the marmot skin open, but if I use the firewood, I created a wide mouth that I can literally pour water into.
Mam za mało rąk, żeby przytrzymać bukłak. Ale zrobiłem stelaż z dwóch gałązek, o który go oprę. Napełnienie go zajmie trochę czasu.
It might take a while, but that's clean water going in there.
Będę miał świeżą wodę, a to najważniejsze.
It's clean water that I didn't have half an hour ago. And that is a good 2 litres of water, I'd say.
Udało mi się zebrać ze 2 litry.
That's a good amount.
Muszę ruszać.
I need to get going. We're back in the game.
Wróciłem do gry.
<laughs>
Just checking the tracker there.
Zbliża się burza piaskowa.
There's a real sandstorm starting to pick up.
W takich warunkach trudno utrzymać kierunek.
A sandstorm in there is going to make navigation hell.
Piasek dostaje się do oczu, a widoczność spada do zera.
Sand being driven into your eyes, the visibility is just nigh on zero.
Wystarczy drobna pomyłka i koniec.
One navigation error, because you can't see, could be a complete game changer.
It's intense out here.
Warunki się pogarszają.
Definitely not a good time to be out on the dunes.
Wolałbym być teraz gdzie indziej.
Stunningly beautiful, but absolutely exhausting.
Wspaniały krajobraz. Ale jestem wyczerpany.
It's skyscraper tall.
Czuję się, jakbym wchodził na drapacz chmur.
That's not a building, it's a skyscraper. The wind up here is unbelievable!
Aż trudno uwierzyć, z jaką siłą wieje.
Absolutely unbelievable!
Robi się niebezpiecznie.
But this feels very, very dangerous now! When the wind pauses, I'm gonna work my way down!
Kiedy wiatr na chwilę ucichnie, spróbuję zejść niżej.
The quicker I get down, the better!
Im szybciej, tym lepiej.
Ah! This is absolutely ridiculous!
Czyste szaleństwo.
I'm just making a few steps at a time.
Muszę stawać co kilka kroków.
That was an ordeal.
To była męczarnia, ale jednocześnie świetna zabawa.
An utter ordeal. But kind of cool at the same time. Wow.
Oh yeah. Look at that.
Niesamowity widok.
It's almost surreal to look around and see sand everywhere and then the big body of water.
Wszędzie piasek, a na środku ogromne jezioro.
It's probably a good place to stay the night, hydrate a bit.
To dobre miejsce na nocleg.
I got to build a shelter, get some rest before I tackle the last part of the dunes.
Muszę zbudować sobie jakieś schronienie, żeby dobrze wypocząć przed ostatnim etapem.
It's been a lot of barren land. At least here I'm noticing I've got reeds.
Nad wodą rosną trzciny.
So I'm thinking I could build some kind of nest.
Zrobię sobie z nich coś w rodzaju gniazda.
I think that's going to protect me from the wind, insulate me, keep me warm.
Wykopię w piasku niewielkie zagłębienie, które wypełnię pędami.
So what I'm trying to do is create a little bit bigger than body depression so I can build a nest in here.
Chciałbym iść dalej, ale zapada zmrok. Nie mam pojęcia, gdzie jest mój rywal, ale ponieważ wędrowałem bez przerwy, myślę, że go wyprzedziłem.
God, I'd like to be across the dunes, but it's too late. It's tough when you don't know where your competition is. You wonder, but I definitely been pushing hard, so I feel like I must be out ahead. Oh, <sighs> I'm gonna sleep good tonight.
Zamierzam dobrze się wyspać.
There's a fire.
Zauważyłem ogień.
But that must be Matt.
To Matt.
I need to go backwards and get out of sight now.
Muszę się wycofać.
All I need to do is stay low in dead ground.
Będę się trzymał blisko ziemi. W wojsku nauczyłem się, żeby nie rzucać się wrogowi w oczy.
From military experience, you're never exposing yourself in line of sight to the enemy.
Tutaj moim przeciwnikiem jest Matt.
And in my case, Matt Graham is the enemy.
Wyprzedziłem go. Warto było dobrze się przygotować.
I have overtaken him. Consolidation is not such a bad thing after all, is it? <laughs> Yes, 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 yes. The joy of waking up this morning knowing that I was ahead of Matt was just unbelievable.
Obudziłem się rano ze świadomością, że mój rywal został w tyle.
Okay, that's the first time I've been able to see the salt flats.
Widzę solnisko.
All I need to do now is get down out of the sand dunes, cross that open plain, and I've done it.
Muszę zejść z wydm, pokonać równinę i dojść do mety.
I've finished.
It's good to make some miles now.
Pokonałem kolejne kilometry.
This is it for the water bottle.
Skończyła mi się woda.
It's organic though.
Mogę wyrzucić pojemnik. Jest ekologiczny.
Running the Gobi without water.
Biec przez Gobi bez wody.
How foolish is that?
Głupota.
Both Matt and Ed are really going for it now.
Matt i Ed idą prawie równo.
They're almost neck and neck. If they can maintain this pace, this could be a really close finish.
Wygra ten, kto zdoła utrzymać tempo.
Yeah, it's tough to navigate through here because it's all cross-training.
Trudno zachować właściwy kierunek, kiedy trzeba wspinać się na kolejne wydmy i z nich schodzić.
It means you're going up and down all the time rather than following ridges. So you have to weave in and out, pick the most efficient route.
Staram się wybierać najłatwiejszą drogę.
Sometimes you hit a soft pocket and it's like, oh, and then you hit a hard pocket and you're just like, yeah.
Czasem trafiam na miękki piasek, w który się zapadam. Za chwilę podłoże robi się twarde i można wygodnie iść.
So there's a lot of yeahs and then, oh.
My strategy is to try and maintain height as much as possible.
Staram się trzymać szczytów wydm.
If I'm going down into every single dip and then up every single sand dune, and that's just exhausting.
Gdybym musiał co chwila schodzić, a potem się wspinać, straciłbym mnóstwo sił. Cały czas szukam najlepszej drogi.
I've got to try and weave my way through the little channels.
These guys have hardly taken a break.
Obaj prą do przodu, prawie się nie zatrzymując.
They're really pushing it.
I still don't know where it is.
Nie widzę Eda.
It really is going to come down to a dash over the last part of the dunes.
Ostatnie metry będą decydujące.
I've just got to cross this one final step.
Muszę pokonać jeszcze ten płaski odcinek.
I think there is every possibility that I've won this race.
Być może uda mi się wygrać. W którymś momencie Matt mógł mnie wyprzedzić, a ja go nie zauważyłem.
Matt would have had to cover a huge distance today if he was to overtake me, and I've not seen him.
And both guys are now right on the edge of the sand dunes.
Obaj schodzą z wydm.
I would say I could relax, but I just don't know where Ed is.
Wciąż nie wiem, gdzie on jest.
But we should be able to see one of them coming in now.
Zaraz zobaczymy zwycięzcę.
The end is in sight.
Widzę metę.
Matt is not visible behind me and he's not visible in front of me.
Matta nie ma ani za mną, ani przede mną.
Ed's just coming up on this last climb now.
Ed musi jeszcze pokonać ostatnie wzgórze.
He's got this one last challenge up the hill.
Good to see you, mate.
Miło cię widzieć.
Good to see you. Been watching you for quite a while, actually.
Obserwowałem cię od kilku chwil.
Listen, mate, well done.
Dałeś z siebie wszystko, niestety.
Really good effort. Unfortunately,
I can see him.
Widzę go.
an ultra marathon runner.
I know, I know,
Well done, mate.
Dotrzymywałeś mu kroku.
I know. <laughs> How are you? Congratulations.
Gratulacje.
Put on one hell of a challenge.
Skopałeś mi tyłek, jak mówią Amerykanie.
You whipped my ass, as they say in America. <laughs>
It was quite a journey.
To była przygoda.
If Ed wants to re-challenge me, I'd gladly invite him to my home turf and we can go play.
Jeśli Ed chce rewanżu, chętnie się z nim zmierzę, ale nie na pustyni Gobi.